Nowy cooking spray czekoladowy od K F D. Idealny do naleśników.
Siemaneczko, jak zapewne wiecie, będzie droga do czterystu kilogramów, ale będzie to taka, powiedzmy, jak już mówiłem, mniej medialna droga. Póki co dopiero wchodzę na ciężary. Robiłem, e, Monstera potrójnego do trzystu dwudziestu kilogramów, ale dzisiaj wyciskania nie będzie. Muszę się regenerować. Koszula raz na dwa tygodnie. Dzisiaj będą za to mocno barki i ćwiczenia aktywacyjne. Ćwiczenia aktywacyjne do wyciskania. Będę robił O H P, ale O H P będę robił siedząc, ponieważ nie mam jeszcze stabilizacji, żeby robiąc stojąc. Stojąc mógłbym robić powiedzmy na stówce, a chcę dać większe ciężary. Zrobię też dzisiaj, e, dipsy na poręczach, a aktywację, e, trap T-raise, żeby przygotować te stożki rotatorów barku. Póki co nic mnie w tym barku nie boli. Miałem wycięte, e, tutaj to, co widzieliście, zwracaliście uwagę, było tam takie jakby znamie. Jest to wycięte, zrobiło mi się tam troszeczkę miejsca, przez to prawdopodobnie nie boli mnie bark. Poza tym odpoczywał przez pół roku, od dwóch tygodni jestem na bombie, więc myślę, że możemy powolutku wchodzić sobie na ciężary. Więc teraz trap T-raise, wzmocnić troszeczkę stabilizację, e, brzucha, najszerszy grzbietu i przejdziemy do wyciskania siedząc. Plany na start dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty marzec, e, w Zalesiu, Mistrzostwa Polski G P C i W A P. Oczywiście koszula, może trójbój, zobaczymy. Noga mnie nie boli, więc jest szansa, e, na jakiś rekord w trójboju. Przypominam, że obecny mój R A F wynosi osiemset piętnaście kilogramów, prawie osiemset dwadzieścia pięć, tam zabrakło lokautu do ciągu. Natomiast skupię się na tej koszuli. Już nawet nie podwójnej, nie na siłę do tych czterystu kilogramów, może będzie to podejście, ale przede wszystkim cel jest, żeby pobić własny rekord Polski po raz pięćdziesiąty czwarty, który wynosi teraz trzysta sześćdziesiąt pięć w pojedynczej koszuli i będę chciał w pojedynczej koszuli zrobić co najmniej te, e, trzysta siedemdziesiąt, więc jeżeli, e, do tego czasu nic się nie rozsypie znowu, to myślę, że jest to realne i jest to w zasięgu, bo przypominam, byłem teraz pół roku na całkowitym offie. To nie jest tak, że mój off to był jakiś tam mostek. Nie, to był całkowity off, do zera wszystko, waga spada do stu pięciu kilogramów. Teraz od dwóch tygodni jestem naprawdę na minimalnych dawkach, z powrotem jedenaście kilo wbiło. Ja wiem, że to jest woda, ale to wszystko, ta waga, ona dopiero będzie, e, zdradzała tą siłę, którą będę chciał wykorzystać w marcu. Teraz lecimy z wyciskaniem O H P siedząc.
Jaka fajna, wygięta sztanga, czyli zwiększony zakres ruchu. Dziewięćdziesiątka. Planowo dzisiaj może sto dwadzieścia. Trzy seryjki po sześć. Chyba że mi odjebie standardowo i pójdziemy wyżej, co jest niewykluczone, a wręcz bardzo prawdopodobne. Powyżej stówki e, będę skracał troszeczkę zakres ruchu. Dziewięćdziesiątka do samego dotknięcia, stówka w górę, e, krótszy ruch, większa praca powiedzmy na docisku. Poza tym w pełnym zakresie na dużym ciężarze nie chcę pracować, ponieważ może mi się to tam ścierać, a nie jest to jeszcze gotowe, dlatego sto dziesięć teraz, ruchy powiedzmy do wysokości brody. Dobra, jeszcze ze dwie seryjki, sto trzydzieści, sto czterdzieści. Teraz powiedzmy spróbuję cztery strzały. Strzały. <laughs> O, ale co jest fajne, nie ucieka mi ten bark. Idzie równo ta sztanga, nie ma tego dociskania. Dobra, ostatnia seryjka sto czterdzieści i idziemy chyba na poręcze. Na ostatnią sobie obniżyłem troszeczkę, żeby troszkę ta klatka popracowała, może przód barków. E, Mateusz mi poda, sto czterdzieści dwa, trzy ruchy może. Tak, Mateusz?
Tak, jedziemy z tym. Nie wiem, ile tu jest na beczki sto czterdzieści.
Mateusz nigdy nie brał stery.
Nie wiem, ile tu jest, ale zostanie zaraz to wyciśnięte.
Mateusz nigdy... Ja tylko chciałem powiedzieć, że Mateusz nigdy nie brał sterydów.
Tak, nigdy. I teraz też jestem smutny. Znaczy, yy, jestem smutny całe życie, a teraz jestem bardziej smutny.
Dobra, kurwa, lecimy.
Raz, dwa, trzy.
Hop! Dawaj, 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 dawaj.
Tam? Masz.
Moja, okej. Okay.
Trzy raz, dawaj.
Jeszcze raz.
Tak, tak, tak.
O kurwiszcze. Ogólnie dzisiejszy trening taki e, stricte siłowy, bez jakiegoś tam powiedzmy pompowania. E, zakres powtórzeń średni lub niski. Wyciskanie tylko i wyłącznie jeżeli chodzi o barki, wznosy i całą resztę zostawię sobie na jakieś e, powiedzmy objętościowe treningi, żeby jeszcze zwiększyć e, obwód tych ramion potrzebny pod e, koszulę. W ręce obecnie pięćdziesiąt trzy i pół ostatnio pokazało, także z tego jestem zadowolony, bo rekord był pięćdziesiąt pięć. Może się uda do pięćdziesięciu sześciu dobić. E, oczywiście w późniejszej fazie e, cyklu, nie teraz. Ale tymczasem idziemy na dipsy. Zrobimy sobie poręcze. Nie wiem, ile to wytrzyma. Mateusz mówi, żeby nie dawać więcej niż trzydzieści czterdzieści kilogramów, bo lata to jest e, niebezpieczne dla łokci. Natomiast myślałem, żeby zrobić dipsy sobie dzisiaj ze dziewięćdziesiątką, stówką, ale chyba tego nie zrobimy, bo może nam to odpaść od ściany. Dobra, damy coś więcej. Nie ma dramatu, nie trzepie się to. Jemu się trzepie, bo on zszedł z bomby. Dlatego cały chodzi. Ja wiem, jak ja schodziłem z bomby, to też cały latałem. Uprzedzając pytania, które zapewne padną, a nie każdy oglądał na moim kanale, moja bomba obecnie składa się z stu siedemdziesięciu pięciu miligramów sustanonu co czwarty dzień przez pierwszy miesiąc. Dlatego przez pierwszy miesiąc, żeby się zaadaptować do mm, ciężkiego treningu, potem zwiększę dawkę powiedzmy do trzystu miligramów co czwarty dzień sustanonu, dwadzieścia miligramów M K sześć siedem siedem i prohormon tanker, ale to tylko na pierwszy miesiąc, pierwsze cztery tygodnie, potem będę przechodził na Anavar. Nic więcej, tylko tyle z środków i wierzcie mi, nie jest tak, jak myślałem kiedyś, że więcej środków, więcej siły. Bardziej przemyślany trening, małe środki, znaczy małe środki, mała ilość środków wystarczy w zupełności do budowania potężnej siły. pięćdziesiąt Hesa, fajne, wygodne. Czy wygodne? Na pewno wygodniejsze niż dać więcej talerzy. Jakbym tak stówkę miał nakładać, dwa takie talerze, jest stóweczka. O! Teraz zobaczymy, czy to nie będzie za bardzo latać. Trochę lata, za bardzo lata. Nie będę już ryzykował większego ciężaru. Szkoda łokci. Bareczki, triceps. Pod tym materiałem możecie zostawiać pytania do Q and A następnego, a mój następny trening to będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć Procent koszula, także ciężary może na razie nie jakieś mega jak na mnie, ale myślę, że do tych trzystu trzydziestu, e, może do trzystu czterdziestu na docisku sobie dojdziemy, starej pojedynczej koszuli. Jak przyjdzie nowa koszula, wtedy będziemy próbować coś więcej. Subskrybujcie kanał K F D, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki i do następnego. Miał być koniec, ale pięćdziesiąt sześć się samo nie zrobi. Ach, będę miał największą łapę, większą niż Seba. Będę miał większą niż Seba, jak przestanę ćwiczyć na pięć lat. Jeszcze cztery razy i będzie większa niż u Wojtka na Syntolu. <laughs> Kurwa, fajnie. Fajnie tak dobić do tych pięćdziesięciu sześciu by było zajebiście.
K F D, zaczyna rozbój. Ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc jedziesz. K F D, zaczyna rozbój. Ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc...